W dniach 13-15 marca 2009 roku w salonie Hyundai zaprezentowaliśmy naszym klientom nowy model Hyundai'a i20, następcę popularnego Getza.
Tomasz Nowak, Hyundai Ostrołęka, prezentuje Państwu nowy model Hyundai i20. Jest to długo oczekiwany następca Hyundai'a Getza, bardzo popularnego modelu, który cieszył się dużym powodzeniem klientów. Model i20 posiada 6 poduszek powietrznych, ABS, system EBD. Silniki dostępne od 1.2 benzynowy 78 koni do 1.6 diesel 126 koni. Z wyposażenia seryjnego dostępne są elektryczne szyby, lusterka, 6 poduszek powietrznych, ABS, EBD. W najbogatszej wersji wyposażenia szyberdach, system ESP, automatyczna klimatyzacja. Hyundai i20 jest drugim modelem po Hyundai 30, który zdobył 5 gwiazdek w teście bezpieczeństwa NCAP.
Nazywam się Tomasz Majewski, właśnie wróciłem z jazdy próbnej Hyundai i20. Wrażenia są bardzo pozytywne, bardzo przyjemnie się prowadzi, bardzo funkcjonalne rozwiązania we wnętrzu. Zrywny rodzinny samochód, bardzo przyjemnie się nim jeździ.
Niewątpliwą zaletą Hyundai'a i20 jest jego cena, która zaczyna się od 38 tysięcy złotych brutto.
Dla naszych klientów, którzy odwiedzą nasz salon w dniach otwartych, rozlosujemy odtwarzacz DVD marki Hyundai. Serdecznie zapraszamy na jazdy testowe nowym Hyundaiem i20.